Jej! Dawno nie byłem w samochodzie, super, wracam się, ma jakoś ostatnio bardzo to się dobrze przyjęło, co mnie jeszcze dziwiło. Nie ma osoby towarzyszącej ze mną jeszcze, mam nadzieję, że za jakiś czas to się zmieni akurat pod tym względem, że będę nagrywał vlogi z trasy z kimś jeszcze, co by było bardzo zabawne, ale dzisiaj, jako że mnie wzięła taka ochota pojeździć sobie trochę po sklepach, bo czemu nie, i mam parę zamówień, które muszę akurat znaleźć parę osobom, może akurat mi coś wejdzie ciekawego w rączki i będzie taki dziwny dzień życia pana Składam Klocki. Jej! Akurat po, pobawimy się, połazimy po sklepach, jeszcze mam kogoś spotkać bardzo fajnego później, bo muszę pewno przekazać fajną rzecz w rączki, więc zobaczymy, jak to będzie. Ale tak naprawdę pojedziemy w poszukiwaniu minifigurek, bo mam parę zamówień akurat na nie, więc ich będziemy głównie szukać, a może jakaś fajna promocja jeszcze na klocuchy będzie w którymś z marketów, bo mamy do odwiedzenia parę marketów dzisiaj, więc się okaże, jak to będzie wszystko wyglądało. A swoją drogą, tak co do minifigurek w ogóle, jak już przy nich jesteśmy, to ostatnio pojawiły się one w Mediamarktach i innych marketach, i też innych sklepikach się pojawiły, więc może akurat uda mi się wyhaczyć dzisiaj parę, jeszcze nie miałem takiego farta, bo ostatnio jak byliśmy w, na zakupach w sobotę, tak, w sobotę, to nowa dostawa była całkowicie i z kartonów udało mi się wyciągnąć parę tam figurek, które osoby mnie prosiły, żeby mi załatwić i na całe szczęście jednego zamówienia się już wywiązałem. Jednej rzeczy życie się cieszę tak ogólnie, jak już jedziemy i sobie gadamy, że w końcu przyjdzie do mnie dzisiaj paczka z Lego, w końcu mi ją nadali. Będę mógł sobie rozpocząć budowanie moca z Minecrafta, który już za mną bardzo długiego czasu chodzi. Oby dzisiaj kurier pewnej firmy mi to doniósł całościowo. Jestem ciekawy, jak oni tą dużą ilość klocków zapakują. Czy będzie to spakowane standardowo w kopertę, co by mnie to zdziwiło na maksa, czy będzie to spakowane troszkę lepiej akurat pod względem całościowym, bo troszkę tych elementów tam było zamówionych, zarówno klocki, jak i też minifigurki, więc zobaczymy, jak to będzie. Jeszcze wam pokażę, później będziemy tylko śmiać się z tego wszystkiego, jak to wykonane. I powinien się w tym tygodniu pojawić jeszcze pierwszy film z tej serii akurat z Minecrafta, więc zobaczymy, jak mi to wyjdzie w ogóle, jak ta seria się przyjmie całościowo z wykonania tego moca. Planuję zrobić taką dość dużą dioramkę z tego. Zresztą wszystko opiszę na filmie, jak to będzie wyglądało. Jej, i dojeżdżamy do pierwszego przyczepu. Super! Minifigurek niestety nie ma, co zabawne, tu były niedawno, ich już nie ma dostępnych, ale widzę, pojawiło się parę nowych setów, które nie było i też parę dobrej cenie, bo zarówno furgonetka jest ta nowa z lodami, by powiedzieć z sokiem za sześćdziesiąt dziewięć złotych, jest pięć złotych różnicy względem neta. Szpital się nie opłaca dalej, <laughs> tak jak to było akurat wcześniej dostępne. Farma jest za sto osiemdziesiąt dziewięć złotych. Czego sobie cena, jak mam być szczery. Ale i też są dostawy z Maria rozszerzenia na promocji. osiemdziesiąt dziewięć złotych. Wielkim fanem tego nie jestem, ale mm, rozważyć można księżniczkę za sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych? Może są promocje jakieś, jeszcze więcej Mary na przecenie. dziewięćdziesiąt złotych, to się nie opłaca stówka. To jest słaba cena. sto dwadzieścia dziewięć złotych za tego. Muszę sprawdzić w to lata. Jakiś wielki fanem niczego nie jestem, może kogoś co zobaczę. Z Minecraftem obecnie promocji jest? Nic. Kompletnie. To ostatnio było taniej na necie.
To mało setu muszę czegoś sprawdzić, jak one wypadają cenowo, czy to jest opłacalne cokolwiek z tego, czy nie. Coś tu jeszcze mam interesującego? Mm, Friends. Są Friendsów za trzydzieści jeden złotych jest. Też czegoś się sprawdzę. Niby cztery plus, ale fajny element to masz. Jakąś ten poczek nadrukowany dużo. Ciekawy element. Interesujący. Coś jeszcze? Friendsy duże, tu nie ma nic. Te Friendsy duże też jakoś nieopłacalne. Teatr się nie opłaca, bo jest w toporowej cenie. I idąc dalej, no też tak jakoś bez szału kompletnie. To za czterdzieści sześć, to chyba było taniej w necie, to też się nie opłaca brać w ogóle, bo siedem dych jakoś bez, bez zachwytu większego. No i chyba tyle. No. Kompletnie tyle. Wow! Mech za sześćdziesiąt cztery złote. Tylko brać, ale zniszczone pudełko. I świnka. Króliki po sto trzydzieści dziewięć. Taniej w necie. Olejemy chyba to. Stuprocentowo. Dobra, po szybkim sprawdzeniu, szczerze, nic się z tego nie opłaca kompletnie brać. Jest oddycha taniej w necie. Takim dziwnym kątem, ale cóż. Dałem sobie spokój akurat zakupami czegokolwiek tutaj. Tak sprawdziłem te ceny, porównałem te Maria, to wszystko i tak. Bez szału, jak mam być szczery, nie okłamujmy się, jeżeli mam tu zapłacić o dychę więcej niż jak w necie mam kupować zestawy City, to szczerze powiedziawszy wolę sobie w necie ci kliknąć te zestawy, wyjdzie mi to o wiele taniej, ale tak co do samego City, które teraz mamy. Nie jest to aż takie na dobrej formie moim zdaniem i z tego co wiele osób zauważa pod względem zestawowym, które nam jest wydawane. Nie są zestawy zrobione aż tak fajnie, dobrze dopracowane, godnie, ale są tu pewne wyjątki w tym wszystkim. Dostajemy tutaj naprawdę bardzo ładnie, ciekawe zrobione elementy zwierząt, figurek i też takie, widzicie, nawet detale, które uznaję i dostrzegłem dopiero po złożeniu pewnego setu ostatnio, a mianowicie choćby tej ciężarówki policyjnej z psami, które mieliśmy. Owszem, większość osób ją będzie kupowało dla tego odlewu pana kaktusa w stroju policjanta, dla fajnego owczarka dużego i małego, ale i również będą kupować ten samochód i dostrzeżą to tak naprawdę ciekawą metodę, która tu jest budowana, zastosowana w przypadku budowania tego samochodu, że wewnątrz maski znajdujemy kloce, które mają imitować silnik. Bardzo fajny pomysł jest zrobiony, tym bardziej że słyszałem od Jonesa, że w śmieciarce, którą składał, również tam jest zrobiony silnik w kabinie kierowców. Bardzo akurat fajny pomysł, taka mała dbałość detale, która to jest. Jak same budynki te nowe, co po niektóre, które są wydawane, nie zachwycają mnie aż tak bardzo pod względem wydawniczym, choćby ten szkoła policyjna. Spodziewałem się czegoś lepszego, a wyszło jak wyszło. To nie jest to do końca, co chciałem dostać i chciałbym mieć w swojej kolekcji klocków. Są tam fajne elementy, fajna jest ta śruba wykonana, ciekawy nowy element. Wiadomo, ma być to zabawowe, nie zestaw dla starego dziada jak ja, ale jak dla mnie, chcecie zestawy pod budynki, Friendsy biją na łeb, na szyję w tym sezonie to, co dają nam Lego City.
Projektanci Friendsów poszli naprawdę o poziom wyżej pod względem budowania dobrych, ciekawych budynków niż to, co mamy w City. Ciekawy naprawdę design i wzornictwo, co sprawia, że ten zestaw i ogólnie zestawy, zestaw i zestawy, które tam są, prezentują się genialnie i są fajne w przebudowie. Choćby szkoła, która tam jest. To, co dostaliśmy szkołę City, która była, to brakowało jej tego czegoś. Jak dla mnie ta szkoła stara City, która była, była po prostu tandetna. Otwarta z góry, wiadomo, zabawowe to ma być, ale dziewięćdziesiąt procent tego zestawu to była ta wielka droga. Po co? Zamiast robić tak jak jest teraz w Friendsach, fajny, duży, funkcjonalny budynek, który możecie sobie zbudować modularowo. Też bardzo fajnie teraz patent, który Lego robi, czyli modularową budowę zestawów, co akurat dla mnie to strzał w dziesiątkę, że oni idą w tą modularówkę. To jest po prostu przepiękne po całości, że oni takie coś zrobić. I chyba najlepszy wybór, jaki zrobili. Co dodaje tak naprawdę całkowicie nowego looku i pomysłu na całość zestawu, którą tam mamy dostać i też stanowi bardzo dobrą bazę pod przebudowę. Swoją drogą czekam bardzo mocno na jakąś promocję na szkołę, jak się pojawi, bo akurat ten zestaw to jeden z tych setów, który na maksa mnie ciśnie, że chcę go dostać. Jak ostatnio go zobaczyłem w sklepie w Smyku, dokładnie tam, skąd pamiętam, stwierdziłem, ale to jest fajnie zrobione. Masa detali, fajne pomysły, dobre minifigurki, albo laleczkowe figurki, wiem, zlinczujecie mnie zaraz później, ale te figurki tam są ładnie zrobione. I to trzeba im przyznać, że jest w nim to coś. To, co tak naprawdę za młodu nienawidziliśmy, a jak w pewnym wieku jesteśmy, to nam się po prostu podoba, możemy to zbudować i mieć fajną konstrukcję. Więc trzeba po prostu tylko mieć na promocji i czekać na promocję, aż będzie. A póki co jedziemy w kolejne miejsce. Zobaczymy. Ach, ktoś mnie uprzedził z tym niestety. Wszystko, co to zostało, tak naprawdę <laughs> wyciągnięto są orki i sokolniczki. Reszta akurat to jest cała zawartość tego boksa, czyli najlepsze figurki są wyciągnięte, a reszta pozostała, ale przynajmniej cała masa katalogów jest i cała masa innego towaru. Dokładnie, cała masa. Niestety, ale media nie siadło. Jeszcze podejdę do jednego marketu, zobaczymy, czy może tam cokolwiek będzie interesującego. Jeszcze zobaczę też, co jest ciekawego. Tak, z wizyty na wizytę w tym oszołomach to jest coraz mniej towaru, tak patrząc całościowo po tym na całą długość tej półki. Ale przynajmniej w końcu widzę pudełko tego zestawu. Mech, ale on jest słaby i tak, i tak. Tak, już mówiłem wcześniej, już nie podoba mi się to w ogóle. Ale takich ciekawostek z nowości nie ma nic, ale Gargantos są po sto czternaście. Boże, jak się nie opłaca tego brać cały czas. Z czego się zaraz zobaczę, ci powiedzieć co lata. Tak z czystej ciekawości, potem coś jeszcze jest, nie ma, ale po co kupować oryginalnego Minecrafta, jak można kupić sobie four Pixel. Nice. Cudo. Na szybko sprawdzone i kompletnie się to nie opłaca w żadnym salu. I patrząc na resztę tego, co to jest, yy, też tu nie ma nic akurat takiego nadzwyczajnego. Sorry. Mam jeszcze Mando. Za sto czternaście złotych. Bosk. Biorę dziesięć sztuk. To jeszcze ciekawości ze starych zestawów jest? Chyba nic. To nie wypadło to City? To. Bo to jest nie, to chyba nowy set był. Dobra, nie kojarzę nawet co City było. <laughs> To miesza o to.
No dobra, dzień taki za względem zakupowym, ale przynajmniej dwie rzeczy. Po pierwsze, przyszło mi coś, co mi brakowało w hotelu butikowym. Sorry, nie w hotelu, czy w klubie jazzowym. To butikowy był w zeszłym roku, klub jazzowy jest w tym. Tak, to klubie jazzowym. Ja naprawdę podmieniłem już to swoim klockiem, ale jako że to było z mojej i tak, i tak półeczki, to dobrze było, że kupiłem zestaw, to że Lego, że mi to wysłało i dostałem swoje ręce w końcu. Jej, dzięki Lego. Po dwóch tygodniach oczekiwania, a sorry, nie po dwóch, po półtorej tygodniu oczekiwania, wpadło to w moje ręce. Super. Ale co mnie akurat bardziej cieszy, doszło mi to i to jest akurat dla mnie ważniejsze i zdecydowanie o wiele, wiele bardziej mnie to cieszy, że w końcu ta paczka nie przyszła też od nich, na którą czekałem raptem tydzień. Że ten polski Pick a Brick, co oferują nam, idzie bardzo szybko i coraz większy się staje tak naprawdę z miesiąca na miesiąc i bardzo dobrze. Skoro jak my zamawiamy u nich, tak miło nas traktują, teraz sklepy otwierają, to czemu akurat nie mają nam akurat wysyłać też wszystko szybko paczek. I tak swoją drogą, co kupiłem, to przyda mi się wszystko do Minecrafta i przejrzyjmy to, bo jestem ciekawy, czy dają jeden do jednego wszystko tak to ma być, czy dosypali coś od ciebie. Tak, wiecie, z serduszkiem. Zobaczmy jeszcze na sam koniec. Tak swoją drogą z innej beczki, naprawdę na maksa polecam wam ten nowy set z samochodem policyjnym, chyba Trening Psów się to nazywało. Genialny, tu mamy akurat zrobiony mały odlew owczarka niemieckiego i również dużego owczarka niemieckiego z tą rączką do prowadzenia psa. Taką samą rączkę dostawaliśmy już w City kiedyś, ale tak naprawdę dodatkowy, bardzo fajny wykonany element. Dla mnie to jest genialny strzał. Jeszcze mają pieniądze, bo sześćdziesiąt złotych raptem dali nam taki super element. No i otwórzmy to, co, do, co tu ciekawego znajdę. Tą piękną paczuszkę. Jej, uwielbiam. Nieposegregowane elementy. Genialnie. To jest bardzo dobra zabawa dla każdego. Posegreguj to i bądź tu mądry. Wymieszali to wszystko razem ze sobą. Już wiem, co mnie będzie dzisiaj wieczorem czekało za zabawa, żeby to posegregować. Super, ale widzę przynajmniej jeden fajny element, który tu na wierzchu jest, czyli ten element z nadrukiem Missing Cat. Spoko, pod tym względem to niczego sobie jest akurat. Ale przynajmniej taile już widzę, mam jumpery, taile tutaj widzę, że są zarówno te klocki brązowe, aj, dobra, zrobimy z taki, w takim kolorze będzie ziemia. I to nawet i dobrze, że w tym kolorze zrobimy ziemię tym mocu z Minecrafta, bo ciemniejszego użyjemy do drzew i to będzie o wiele lepszy wybór. No, dobrze, że zamówiłem w tym jasnym kolorze, nie ciemnym. Będzie o wiele ładniej się to prezentowało w późniejszym, przynajmniej w tym pierwszym etapie, który będziemy mieli do budowy tego moca, a później to zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Coś tu jeszcze ciekawego mamy, zresztą otworzę to i wsadzę rękę do środka, zobaczę, czy coś ciekawego jeszcze uda mi się wyjąć tutaj interesującego, bo i tak będę zaraz segregował drzwi, widzę, które też zamawiałem. I to mi akurat też bardzo interesowało, czyli te główki z nadrukiem globusa tak naprawdę, czyli nadrukowanymi globami. Bardzo akurat fajny element, za śmieszne małe pieniądze to było tam dostępne, bo raptem chyba dwa złote, czy coś w tym stylu. Muszę zobaczyć, bo nie pamiętam dokładnie akurat jak to wyglądało pod względem cenowym, dokładnie ten element tam, ale są jakieś śmieszne małe pieniądze, jeden z lepszych elementów. I tu jeszcze jeden taki fajny element był, który też sobie zamówiłem. Czekajcie, taki biały tile. O, rysunek, o tym też zapomniałem. Bardzo fajny element rysunku nadrukowanego.
Fajny strzał, też wziąłem chyba dwie albo trzy sztuki tego. Muszę upewnić na zamówienie dokładnie, jak tam wyglądało. Yy, tu jeszcze gdzieś tile był jeden nadrukowany. Staram się go znaleźć, ale nie, za to nóżki znalazłem z Monkie Kida, cudownie. Chyba to z Monkie Kida było. Mam taką nadzieję, że to było z Monkie Kida. Jej, ale przynajmniej są fajne. Gdzieś tu jeszcze powinno być parę więcej sztuk tego. Ale i też znalazłem <laughs> tile z nadrukiem El Cubo Finesse Art z pewnego zestawu, który już dzisiaj wspominaliśmy, czyli o hotelu butikowym. Poza kadrem to posegreguję i posprawdzam wszystko, czy to jest tak, jak powinno być. I to chyba będzie najlepszym wyborem, żeby tego tutaj nie segregować całościowym, bo jest tu prawie tysiąc elementów. Ale zamówienie jest, to mnie cieszy. Jeszcze jeden z elementów ciekawszy, bo tu widzę, bo akurat też mi wpadł raz w ręce, to tors również, z tego co pamiętam, jest to chyba z Monkey Kida, ale muszę się upewnić dokładnie, czy tak to było akurat pod tym względem, ale tors przepięknie nadrukowany. Fajnie, to mi dobrze, że wpadło, będę w międzyczasie poza live'em, poza kamerą przeglądał i segregował. No i to tyle tak naprawdę co do tego dnia. Falcony nie wpadli, orkowie nie wpadli, paczka od Lego wpadło, jej. Tylko jedyny minus tego wszystkiego jest to, że nieposegregowane to jest. Dziwi mnie to naprawdę, że nie potrafią do osobnych worków strunowych spakować tego wszystkiego. Wiele by było łatwiej tutaj spakować, to już spojrzę na fakturę, którą od nich dostałem, jak ja to tam zamawiałem, przynajmniej część tej faktury. A, nawet faktura w środku, to jest tylko wyłącznie informacja o tym, że złożyłem zamówienie. Czekajcie, muszę dogrzebać się do tej faktury. O wiele chyba dla nich byłoby to łatwiej spakować tutaj te storów tile inwertowanych do osobnych woreczków, a nie wszystko razem tutaj wrzucić. A tak to powrzucajmy wszystko razem i niech później się martwi osoba, która stanie segregowaniem tego. W końcu taka przyjemna zabawa, co nie? Ekologia pełną gębą, jakby na to nie spojrzeć. A, jeszcze zapomniałem o ilości stu brików dwa na dwa w kolorze brąz. Też to będzie bardzo ciekawe do segregowania. Tu na zamówiłem jeszcze tors zielony w ilości dwie sztuki. Ważnie? Okej, złota broda nawet się jedna znalazła. Może co ja też jeszcze pozamawiałem? Drzwi, donaty. Dobra. Może to przejrzę później. Co to jeszcze było? Więc powiedzmy, że dzień się akurat udał. No dzięki za dziś. Do zobaczenia następnym razem. Na razie.